Godzinę temu dotarła do nas informacja premiera rządu, że od jutra, czyli od 12 do 25 marca, wszystkie szkoły na terenie całej Polski mają być zamknięte, włącznie ze szkołami, których organem prowadzącym są powiaty. My mamy w powiecie kłodzkim 14 placówek oświatowych. Szkoły są przeznaczone do tego dwutygodniowego zamknięcia, ale z tego wyłączone są placówki, Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii, poradnie psychologiczno-pedagogiczne i specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Długopolu. Tak minister edukacji przedstawił na konferencji prasowej, że te trzy rodzaje, typy placówek oświatowych nie zostają zamknięte. Natomiast pozostałe placówki oświatowe i szkoły będą od jutra zamknięte przez okres 2 tygodni.
Od godziny 15 na trzech naszych przejściach granicznych, czyli Boboszów, Tłumaczów i Kudowa, będą przeprowadzane z inicjatywy ministerstwa za pomocą Straży Granicznej, Straży Pożarnej i Policji kontrole sanitarne autokarów przejeżdżających, wjeżdżających do Polski.
Na czym to będzie polegało?
Będzie mierzona temperatura wszystkich tych osób, które przebywają w autokarach, no i w przypadku stwierdzenia jakichś podejrzeń będą informowane służby sanitarne.
W powiecie kłodzkim mamy w tej chwili 25 osób objętych nadzorem, z tego 3 osoby są na kwarantannie, 5 osób jest hospitalizowanych. Nie stwierdzono zakażenia koronawirusem na naszym terenie.